Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak włączyć kamerę na Macu, czyli jeśli chcemy zrobić jakieś zdjęcie albo filmik siebie lub otoczenia, będziemy w stanie to zrobić. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, należy tutaj zjechać niżej, tutaj gdzie widzimy Launchpad, kliknąć tutaj i znaleźć Photo Booth. Jeśli nie możemy tego znaleźć, to tutaj wystarczy wpisać w wyszukiwarce foto. No i jak widzimy, już znalazło Photo Booth, wystarczy na to kliknąć, aby to uruchomić. No i w tym momencie aplikacja Photo Booth została uruchomiona i jak widzimy, kamera już działa. I teraz mamy tutaj na dole trzy opcje. Pierwsza z nich, jeśli na nią klikniemy, zaznaczymy i następnie klikniemy w ten czerwony przycisk, zrobi trzy zdjęcia jeden po drugim, czyli mamy pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. I w tym momencie zrobiliśmy cztery zdjęcia. Jak na nie klikniemy, o, w tym oto miejscu, to możemy sobie je przybliżyć i zobaczyć, jak to wygląda. W taki oto sposób. Teraz jak klikniemy tutaj, cofniemy się do poprzedniego ekranu. No i druga opcja to jest zrobienie pojedynczego zdjęcia, czyli klikamy tutaj w czerwony przycisk 3, 2, 1 i zdjęcie jest już zrobione. No i trzecia opcja to jest nagranie filmiku, czyli jak klikniemy w tą oto opcję, klikniemy w ten oto przycisk czerwony, to w tym momencie zostanie nagrany filmik. Tutaj w celach testowych nagram może filmik 5-sekundowy, czyli mamy 5 sekund, zatrzymuję i już widzimy w tym miejscu, że filmik jest nagrany. Jak widzimy, w tym miejscu mamy zdjęcie zrobione, a tutaj mamy ten kolaż czterech zdjęć, co zrobiliśmy na początku. Czyli w ten sposób możemy włączyć kamerę i możemy zrobić zdjęcia, jak i filmy. No i teraz jak te zdjęcia sobie zapisać w dowolnym miejscu? Należy kliknąć na dany film czy też zdjęcie, następnie klikamy prawym przyciskiem myszki i wybieramy eksport. W tym momencie spyta się nas, gdzie chcemy zapisać i pod jaką nazwą. Czyli tutaj u góry wpiszę może video, tutaj poniżej zaznaczę, że chcę zapisać w dokumentach i klikam Save. W tym momencie filmik został zapisany, teraz zapiszę zdjęcie. Klikam prawym, eksport i zapiszę to jako foto. I także zapiszę to w dokumentach, tak żeby było w jednym miejscu. Klikamy Save. No i w tym momencie zarówno zdjęcie, jak i filmik zostały zapisane. Teraz kliknę sobie w Finder. Jesteśmy w dokumentach i jak widzimy, mamy tutaj zarówno foto, czyli zdjęcie, jak i video, które nagraliśmy. Jak kliknę play, to jak widzimy, że się odtwarza. Czyli właśnie w ten oto prosty sposób możemy uruchomić kamerę na Macu, możemy nagrać filmik, możemy zrobić zdjęcia. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się to zrobić. I pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.